Reportaż, który za chwilę obejrzycie, powstał siedemnaście lat temu w telewizji kablowej Mielec. Obrazuje on dramatyczną sytuację, jaka panowała w mieście w owym czasie. Sytuacja ta miała ścisły związek z wybuchem tak zwanej afery mieleckiej, kiedy to Urząd Ochrony Państwa aresztował ścisłe kierownictwo W S K P Z L Mielec pod zarzutem zagarnięcia szesnastu milionów złotych. dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku pracowałem w mieleckiej kablówce jako reporter i razem z operatorem Pawłem Nośką miałem tego dnia relacjonować przebieg sesji Rady Miasta. Kiedy o wyznaczonej godzinie zjawiłem się przed Urzędem Miejskim, zamiast Pawła Nośko, który się spóźnił, zobaczyłem przed sobą rozkrzyczany tłum. Po raz pierwszy w życiu wziąłem do ręki kamerę i zacząłem filmować. Po chwili dołączył do mnie Paweł Nośko, a chwilę później Arek Gruszka. Tak powstawało Mieleckie Piekło.
Żeby nie było takiej opinii, jaka jest w Warszawie. Mieleckie piekło.
dziesiątego listopada pracownicy Zakładu Lotniczego w Mielcu po raz kolejny nie otrzymali pełnych wypłat, a jedynie po trzysta złotych zaliczki. Z tego też powodu załoga lotniczego wyszła na ulicę, kierując swe kroki przed budynek Urzędu Miejskiego.
Z tego co wiem, to mogę wam powiedzieć tą wiedzę, którą mam na dzisiaj, jako y, samorząd miasta, że pan minister przeznaczył te trzydzieści dwa miliony złotych na restrukturyzację nowego zakładu.
A Grochowski to przepierdoli!
Jeszcze raz mówię, że przekazuję to, co wiem, nie ja podejmuję tutaj decyzję. Nowego zakładu, który w tej chwili jest, jest zarejestrowany. Państwo wiecie, jak to wygląda. Ja rozumiem, że... Ja rozumiem, że y, zarząd wasz i pan prezes przekazał wam te informacje, które są przygotowywane. Szanowni Państwo, y, ja nie jestem upoważniony do tego, ale to, co wiem, to wam przekażę. Mianowicie, mianowicie, przygotowywany jest taki scenariusz, że powołana jest w tej chwili spółka nowa, Zakłady Lotnicze, Polskie Zakłady Lotnicze.
Ta nowa spółka ma produkować wyroby typu M osiemnaście, ma produkować Skytracka i te zamówienia i kontrakty, które są przyjęte na ten moment.
Żebyśmy tutaj stali, nie wiem ile na ten, to chyba z prezydenta nie wydusimy nic więcej. Ja proponuję, że jako, jako ojciec tego miasta, bo dobrześmy tu przyszli, powinien, a nawet powiem musi, poprzez posłów, którzy tu zostali wybrani poprzez nas, sprowadzić rządzących tutaj do nas, bo nas nie stać za trzysta złotych pojechać do Warszawy.
W wystosowanych tego dnia pismach do premiera rządu R P, Ministerstw Pracy, Gospodarki i Obrony Narodowej pracownicy Zakładu Lotniczego zażądali natychmiastowego wdrożenia do realizacji programu restrukturyzacji przedsiębiorstw przemysłu obronnego i lotniczego, podjęcia decyzji powstrzymujących degradację Zakładu Lotniczego i pozostałych spółek holdingu W S K, wspierania rozwoju krajowych produktów tego przemysłu, utrzymania miejsc pracy, w koniecznych przypadkach wprowadzenia osłon socjalnych, realizacji zaległych świadczeń w stosunku do pracowników zwolnionych z Zakładu Lotniczego, a także zapobieżenia zwolnieniu kilku tysięcy pracowników holdingu ze względu, jak napisano, na nieobliczalne skutki społeczne dla środowiska mieleckiego. Pikietujący ponad dwie godziny w strugach deszczu pracownicy Zakładu Lotniczego pomaszerowali do fabryki. Napięcie minęło, ale nie problemy. Te powróciły po miesiącu ze zdwojoną siłą.
Komisja Zakładowa N S Z Z Solidarność Zakładu Lotniczego. W związku z piętrzącymi się coraz bardziej trudnościami prowadzonym przez organizacje związkowe Zakładu Lotniczego dialogu z rządem na temat przyszłości przemysłu zbrojeniowego i lotniczego oraz tragiczną sytuacją Zakładu Lotniczego P Z L Mielec, Związek Zawodowy Przemysłu Elektromaszynowego P Z L Mielec Zakładu Lotniczego uważa za wskazane udzielić poparcia dla N S Z Z Solidarność ogłoszonym w dniu dziesiątego dwunastego dziewięćdziesiąt osiem strajku okupacyjnym. Udzielając poparcia, mamy na uwadze tylko i wyłącznie dobro wszystkich pracowników i całego zakładu lotniczego, a nie tylko członków danej organizacji. Uważamy jednak, że brak wyrazistości w działaniu zarządu N S Z Z Solidarność co do pozostałych organizacji związkowych we wspólnej walce o zakład lotniczy i ignorowanie ich obecności w danych akcjach wystawia nam wszystkim w opinii publicznej bardzo niską ocenę, a nasze organizacje związkowe stawia w dwuznacznej sytuacji. Informujemy również, że Związek Zawodowy Przemysłu Elektromaszynowego P Z L Mielec Zakładu Lotniczego występował z propozycjami współpracy dla dobra zakładu i jego pracowników. Z wiadomych tylko N S Z Z Solidarność powodów do współpracy nie dochodziło.
Teraz, kiedy ważą się losy Zakładu Lotniczego, kiedy brak jest decyzji rządu R P w sprawach osłon socjalnych dla zwalnianych pracowników, kiedy cały przemysł zbrojeniowy i lotniczy jest w totalnej zapaści, potrzebne jest wspólne nasze działanie dla dobra wszystkich pracowników bez względu na przynależność związkową. Jesteśmy za stworzeniem wspólnej reprezentacji związkowej, aby bardziej skutecznie niż dotychczas bronić praw załogi Zakładu Lotniczego. W związku z powyższym oczekujemy od zarządu N S Z Z Solidarność konkretnych propozycji.
Nie ma żadnego postępu w rozmowach. Ostatnie rozmowy odbywały się podzespołu do spraw osłon socjalnych dla przemysłu zbrojeniowego czwartego grudnia. Po prostu następna, następne posiedzenie po prostu odbyło się o niczym. Strona rządowa swoje, związki po prostu swoje, nawet ustąpiły w pewnych sprawach, pracodawcy swoje i po prostu zeszła dzisiaj sytuacja do tego stopnia, że się walczy już tylko o zaniżenie wieku świadczeń przedemerytalnych. I na to rząd nie chce ustąpić.
Ale my nie ukrywamy, że my chcemy iskrę zapalną zrobić i w tym momencie my się usuwamy w kąt. Niech idzie załoga do budynku, niech poprze tamten strajk.
Możemy to zrobić.
O to chodzi. My wcale nie mówimy, że ludzie z Solidarności osiemdziesiąt mają tam nie iść czy co. Ale wczoraj nam postawiono sytuację tak. My nie chcemy, żeby inne związki popierały nasz protest.
Popierały nawet.
Więc o co chodzi?
Jeżeli tak powiedzieli, to już nie wiem.
no.
Nie, siedliście tu w ciepłym miejscu, wyjdźcie do ludzi. My na zimnej hali, kurę siedzimy. Co ty tu parodię odstawiacie?
Przepraszam bardzo, ja
Do ludzi tam wyjść, a nie siąść tu i dyskutować.
Wczoraj był pan Kamuda i mówi, ja nie przyjdę, jak mi nie napiszesz zaproszenia. Jak związek związkowi ma pisać zaproszenie?
Przepiszcie zaproszenie.
Jeśli
I wszędzie idzie tylko N S Z Z Solidarność.
Bo takim jesteśmy związkiem.
Nie,
Tak, jedziecie do Warszawy i sami. Czego nie wszyscy?
Dlaczego się nie połączyliśmy do Warszawy?
Zrób, połączcie się i zróbcie czwarty związek. Będzie najlepiej.
A nie tylko Solidarność.
I jeden.
Niby pod płaszczykiem katolicyzmu, tego, tamtego, a sami. Diabelskie.
Tak.
Ale komu się zabrania tutaj przyjść
No ale, ale
nie o to chodzi. Nie o to chodzi. O jedność chodzi. Wy jedność psujecie.
Nie.
Psujecie jedność.
Tak.
Związku.
Tak jest. Psujecie. To widać.
Przyjdzie Solidarności, nikt nie powie nic, co się dzieje z, z O P Z Z-u. Nikt, tylko sami między sobą mówicie. Tak jest tu załogi. Tak. Nie powie, a przyjdzie z O P Z Z-u, wszystkim powie.
Tak jest, na wydziale.
U nas na wydziale tak jest.
Ta ostra wymiana poglądów trwa prawie godzinę. Dopiero głos Krzysztofa Blicharczyka przywraca spokój wśród wzburzonego tłumu. Całemu zamieszaniu przyglądają się dziennikarze.
Przestajmy dawać już takie jaja, bo faktycznie ośmieszamy się sami, no. Yy, proponuję, abyście się spotkali i wreszcie może powiedzieli sobie tam, co se macie powiecie, powiedzieć. I jeżeli chcecie, jeżeli nie, to faktycznie, panowie, no niech to ludzie sami robią, no. Bo ja wiem tylko jedno, że z punktu prawnego komitet strajkowy nie ma osobowości prawnej.
Na listę strajkujących dopisują się związkowcy z O P Z Z-u, Solidarności osiemdziesiąt, a także niezrzeszeni. Do sali, w której prowadzony jest strajk okupacyjny, przybywa prezes Marek Woszczyński. Ludzie pytają o przyszłość zakładu lotniczego i mające nastąpić zwolnienia.
Tylko szczerze, szczerze.
Bo z ciemnych źródeł się dowiadujemy, że, że są listy porobione, że wszystko jest gotowe, tylko otworzyć i klamka zapada.
A my nic nie wiemy.
A my nic nie wiemy.
My chcemy wiedzieć, co się dzieje z zakładem.
Ale w każdej bajce coś prawdy jest. Więc ma pan ludzi przed sobą, proszę nam wyjaśnić.
Tak.
Ja mogę dzisiaj odejść. Co to państwu da? Co to państwu da?
Dobrze, to nam nic nie daj. No.
Ja patrząc na postulaty państwa, jestem zaskoczony, powiem szczerze, że nie ma jednego postulatu. Wymienić zarząd. Naprawdę jestem zaskoczony. osiemnastego ja przez, yy, zwołałem zgromadzenie wspólników. Na osiemnastego. To jest druga data. Być może, że przesunę to. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie w tym najbliższym tygodniu. Wypłata jest, proszę państwa.
Ale nie następna.
Proszę państwa.
Jaka jest wypłata? Gdzie jest jedenasta?
Proszę. Chwileczkę. Niech pani nam nie krzyczy, bo jeżeli będziemy rozmawiali spokojnie, spokojnie. Wiem o tym, proszę panią. Wiem. Tylko ja parę miesięcy temu powiedziałem, że przez dwa, trzy miesiące jestem w stanie jeszcze zorganizować wypłaty. Dalej ten zarząd nie jest w stanie sam zorganizować wypłaty i utrzymywać te koszty tego zakładu. Nie jest w stanie. I o tym wszyscy wiedzieliśmy. Przynajmniej działacze i te osoby, które jeździły ze mną i jeżdżą do Warszawy. Wszyscy wiedzieliśmy o tym.
No to dobrze, to dlaczego się to ciągnie dalej?
Co to da, proszę pana? Co to da złożenie rezygnacji? Nic nie da.
No to dobrze, no to po co to się dalej wszystko ciągnie?
Ja nie mówiłem y, tego nigdy wprost, bo mnie to nie wypada. Ja mówiłem o tej formie, o zaostrzeniu i pokazaniu się, nie wyjście na miasto, nie stanie przed budynkiem. Może o takiej formie. Mówiłem dwa miesiące temu. Ja tego żebym w życiu nie powinienem powiedzieć, proszę państwa.
Dzisiaj? Co my dzisiaj osiągniemy? Proszę mi wierzyć. Proszę mi wierzyć. Nic. To jest brutalna prawda. Zakład lotniczy powstał od razu ze stratą. To, co zostało przyjęte do zakładu lotniczego, to ten cały, jak to się mówi, chłam, który został po wydzieleniu z W S K iluś tam podmiotów. To, co zostało, to księg...
Znaczy obecny, obecny ten zakład.
Obecny zakład. To zostało po prostu księgowo tylko przeniesione. Ten zakład od razu na początku robił stratę. Od razu. I zatrudnienie, i majątek. Wszystko tak było zorganizowane. Ale po prostu wtedy były takie, a nie inne decyzje, bo się bano pewnych decyzji podjąć, brutalnych. A mało tego, trzeba powiedzieć, że wtedy obiecano nam po prostu gruszki na wierzbie. Ileś iryd, ileś bryz. Ten zakład wyglądało na to, że będzie żył. I dlatego utrzymywano. Ale niestety przyszedł taki moment, że jeszcze przy tym, jak się Iryda nam, jak to mówi, program wywalił, to już wyszło wszystko na jaw. Strata jest generowana z miesiąca na miesiąc, proszę Państwa. Z miesiąca na miesiąc. Nie ma co ukrywać i jest to bardzo przykre, ale niestety tych kosztów szuka się dzisiaj w nadmiarze zatrudnienia. Tutaj sami sobie nie poradzimy. Jednym musimy sobie poradzić, żeby nie było takiej opinii, jaka jest Warszawa. Mieleckie piekło. To jest świadectwo dzisiejszego tutaj samego, tej, tej atmosfery, jaka tu jest. Proszę Państwa, uporządkujmy sobie tutaj sami to środowisko.
No to o tym
Sami. Nie możemy, jak tutaj pokazujemy prasie, telewizji, że my tutaj nie możemy we własnym gronie się porozumieć. Od czego my oczekujemy? Proszę mi wierzyć, ja tak uważam, nieprędko się tu spotkamy z kimś, kto przyjedzie z rządu. Nieprędko.
W Warszawie, ja te, takie opinie w Warszawie słyszałem, mówiące o tym, że tutaj każdy gra jakieś, rozgrywa jakieś własne interesy. I nawet dzisiaj tutaj pan prezydent Chodorowski potwierdza, że takie rzeczy miały miejsce w przeszłości. I o tych, i te fakty trzeba, trzeba, o, o tych faktach trzeba powiedzieć. Parę rzeczy, które e, żeśmy sygnalizowali też dużo wcześniej, e, spowodowały te wnioski, różne propozycje, te takie patologie, które się po drodze działy, też żeśmy wskazywali i nie było na to reakcji w przeszłości. No, takie były fakty.
Zgadza się.
I potem konsekwencje są takie, że, że, że no, zachowania były takie, że ludzie sami wychodzili tutaj pod budynek, prawda, i były wymuszenia pewnych decyzji. Takie były rzeczy, takie były. I to są właśnie konsekwencje braku y, takich rzetelnych i prawdziwych rozmów ze, ze związkami zawodowymi. To jest gorzka prawda, ale jest prawda i to o tym też trzeba powiedzieć.
czternastego grudnia w hali byłego ośrodka badawczo-rozwojowego odbywa się kilkugodzinna manifestacja, w której uczestniczy ponad tysiąc pracowników zakładu lotniczego. Prezes lotniczego Marek Woszczyński przedstawia oficjalnie pracownikom projekt zrestrukturyzowania tej spółki polegający na przekazaniu majątku, zamówień i licencji nowemu podmiotowi, Polskim Zakładom Lotniczym. W nowej firmie zatrudnienie znalazłoby tysiąc sto pięćdziesiąt osób. Tymczasem w zakładzie lotniczym pracuje dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt osób. Tego samego dnia prezydent Mielca Janusz Chodorowski i przewodniczący Rady Miejskiej Zdzisław Nowakowski wysyłają do Warszawy pisma skierowane do marszałka Sejmu Macieja Płażyńskiego i premiera Jerzego Buzka. W jednym z pism przedstawiciele władz miejskich piszą między innymi: Najdramatyczniejsze jest to, że pracownicy W S K P Z L oraz ich rodziny zostali sprowadzeni na margines egzystencji. Wielokrotnie zwodzeni obietnicami bez pokrycia, prezentowanymi również publicznie także przez przedstawicieli najwyższych władz kraju i porażeni zapowiedzią masowych zwolnień, w desperacji już dwukrotnie kilkutysięcznym tłumem wychodzili z zakładu na ulice miasta i prosili władze samorządowe o pomoc. Samo rozpoczęcie strajku w Mieleckim Zakładzie Lotniczym wywołuje żywe zainteresowanie mediów ogólnopolskich. Jednak po tygodniu w prasie, radiu i telewizji zapada głucha cisza. Do Mielca nadal nikt nie przyjeżdża. Taka sytuacja sprawia, że strajkujący czują się opuszczeni i pozostawieni samym sobie. Pomimo zapowiedzi nie dochodzi też do zaostrzenia form protestu. Dziewiątego dnia strajku wiceprzewodniczący Komitetu Strajkowego Marian Kokoszka w wywiadzie dla telewizji Rzeszów mówi o możliwości zawieszenia strajku na okres świąt Bożego Narodzenia.
Apel, tutaj chciałbym powiedzieć bardzo wyraźnie, księdza biskupa ordynariusza Skworca, rozważana jest możliwość właśnie ze względów humanitarnych zawieszenia akcji protestacyjnej na okres świąt Bożego Narodzenia.
Komitet strajkowy podejmuje decyzję o przerwaniu protestu. Tymczasem dwudziestego ósmego grudnia po półrocznym pobycie w areszcie śledczym na wolność wychodzi pełnomocnik firmy Grand Limited Józef Gaj. Na wolności Józef Gaj udziela wywiadów prasowych.